Siemka widzowie, dzisiaj lecimy na siłownię, jak widzicie, ja już ubrany, plecak mam pod sobą i co, ubieram się, znaczy, ta, ubieram, idę na dwór, odpalam Hongini i lecimy prosto na siłkę. Dzisiaj push day, klata, triceps oraz barki, więc no, elo. Już jesteśmy w samochodzie i jedziemy na siłownię. Wyjeżdżam właśnie, straszny grad w ogóle pada, więc no lipka, lipka. Jedziemy, zajedziemy jeszcze do Rossmanna przed. Musimy kupić pomadkę, bo usta mi się rozwalają. Oraz mydło dla dzieci z zapaleniem atopowej skóry, bo dolega mi to po prostu. Dzisiaj no zrobimy sobie ławeczkę. Ławeczka no to tak 100 kg gdzieś. Później rozpiętki, po rozpiętkach robimy OHP, później wznosy, no i triceps na sam koniec. No, triceps powinien łatwo pójść. Niedługo też będzie vlog z zmieniania machy w Civicu, ponieważ zamawiam niedługo, bo tyle na święta dostałem po prostu i na urodziny, bo wczoraj w sumie miałem. A jak wy to widzicie, to przedwczoraj. No, co jeszcze mogę powiedzieć, że coraz bliżej finałowej wersji Civica. Jeszcze trochę funduszy brakuje, ale brakuje nam na okleinę lub farbę. Zobaczymy, jak to pójdzie. No, co tu więcej opowiadać. Aktualnie jesteśmy w jakiejś dupie. Napierdala strasznie deszczem i gradem w ogóle, jest strasznie ślisko. Ledwo co się da jeździć. Więc no, widzimy się już na pierwszym ćwiczeniu na siłowni. A więc ławka płaska 102,5 kg na 3, więc wzrost w kilogramach, fajnie. No, może do końca stycznia 120 pójdzie. Kolejne ćwiczenie to był hammer na maszynie. Było tutaj chyba 65 kg. No, na maszynce tak jak na maszynce, nie łatwo idzie, bo wspiera.
No i ostatnie ćwiczenie, wyciskanie na bary, 20 kg chyba na 8, tam w pierwszej serii zrobiłem na 6, bo koledzy mnie rozśmieszyli, a więc no, spoko.
Co mogę powiedzieć? Trening fajny, tu macie screena gdzieś z treningu będzie zaraz. Sorry za jakość, ale no nie ma oświetlenia, powinienem sobie kupić coś, żeby oświetliło, a wiadomo jest no ciemno, ciemno jest, bardzo ciemno nawet. No, wracamy do domciu. Oj, tutaj próg. Jep. Dobra, przejechany. Wracamy sobie do domciu. Na spokojnie. Krótki trening, ponieważ musiałem się śpieszyć w miarę. Nie wiem, którą mam 21, no o 19 byłem, no to widzicie, jutro szkoła też, dlatego zmontuję ten filmik dla was, idę spać. Jutro się obudzić i lecieć do szkoły, no niestety. Teraz takie życie, że szkoła. W następnym tygodniu mam w ogóle 4 sprawdziany, co jest naprawdę popierdolone dla mnie. Ale to, no już wiadomo co. I no, co mogę więcej powiedzieć? Będzie więcej tych materiałów na pewno w tym roku. Takie jest moje postanowienie noworoczne, żeby dla was nagrywać. Jak widzicie, no w ostatnim czasie się spięłem, bo naprawdę dużo tych materiałów wlatuje moim zdaniem ode mnie. Nie wiem ile mieliśmy, ale chyba no tak wleciało z 10 nowych materiałów od listopada, tak mi się wydaje, więc fajnie. Będziemy teraz wrzucać, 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 cały czas wrzucać. Po prostu nie chcę też dawać wam jakiegoś gówna, nie chcę robić daily, bo daily, no z życia mojego każdego by się pewnie znudziło. Ponieważ no nie mam ciekawego życia, co ja robię? Szkoła, trochę chwili z dziewczyną spędzić, z mamą, później lecimy na siłownię, no i do domu spać, edytować, nie? Więc no, daily się nie opłaca, ale będę robił takie okolicznościowe vlogi, coś jak tu mamy trening, jakieś ćwiczonka czy coś, no to też spoko. I również będę robił montowanie Civica, nie? Bo jak już mówiłem na wstępie, niedługo maska mi przyjdzie do niego, więc fajnie. I prawdopodobnie za miesiąc albo za 2 miesiące albo go okleję, albo pomaluję, bo dostałem pistolet Lakierniczy od kolegi mojego ziomka. No i to by wyszło tyle samo za farbę, co by wyszło za okleinę do tego auta, tylko że no wiadomo, pistolet lakierniczy, łatwiej farbę spierdolić niż okleinę, nie? Dlatego wydaje mi się, że Civic będzie wyrapowany na kolor to fioletowy raczej. Fioletowy lub mam w planach jeszcze taki niebieski. Felgi jakieś białe, białe albo srebrne by ładnie wyglądały na nim. Bo czarnych nie widać ładnie na zdjęciach, nie? To też. No i może dostaniemy się na Jafest, nie? Szukam też Clear Lamp, z tyłu macie tutaj ich zdjęcie do Civica. Nie produkują już takich. Jedyne co widziałem to z Ameryki ściągane za chyba 370 dolków, więc to jest naprawdę kupa kasy, żeby takie mieć. No niestety ja nie mam kupy kasy, ale może się uda. No plany na ten rok, no są szerokie. To wiadomo, pani wchodzi na pasy tutaj. Są bardzo szerokie plany na rok, ale czy uda je się wszystkie spełnić? No nie wiadomo, nie? Nie wiadomo. Bardzo bym chciał na przykład w tym roku dokończyć Civica, wybrać się na nim na Jafest jako wystawca po prostu. Pogadać sobie z ludźmi, nie? Chciałbym też, no, wbić może 1000 subów w tym roku. Jest niby wykonalne, ale no wiadomo, trzeba wierzyć, no i robić to. Bo jak się nie będzie tego robiło, to po prostu się tego nie osiągnie, nie można stać w miejscu. A więc no dzisiaj na siłowni fajny trening, wracając właśnie. Fajny, no ława, tak szczerze nie spodziewałem się, że tak pójdzie ława jak dzisiaj. Bo to naprawdę mówię, wchodzę, mówię dobra, 102,5 na kili na 3. No tak, już druga seria ciężko chodzi. Mówię, no na trzeciej serii nie ma mowy, że zrobię na te 3 razy, nie? No i co? Zrobiłem, nie? Były przeciążenia, ale no zrobiłem. Muszę wam więcej w ogóle serii nagrywać do vlogów też. Jakieś przerwy, siłki, przebitki. Będę się starał, nie? Dzisiaj chciałem przebitkę zrobić, jak wyjeżdżamy z garażu. No ale niestety zaczęło padać i dziewczyna mi nie mogła nagrać, więc no. Ale no, kupię jeszcze statyw, więc na pewno ten kanał się rozwinie w dobrą stronę. Mam taką bynajmniej nadzieję. No. A więc do zobaczenia widzowie. Trzymajcie się. Do następnego materiału. Prawdopodobnie materiał wleci w... Kiedy? W sobotę albo w niedzielę, więc pilnujcie tam kalendarzy. No i co? Do zobaczenia, elo.